Najczęstszym ostatnio pytaniem pojawiającym się pod moimi filmami jest, jak obejrzeć najnowsze odcinki Ninjago Powstanie Smoków. Także dzisiaj nagrywam drugi film, podobny do tego, który wrzuciłem jakiś czas temu, ale tym razem skupimy się na naszym ojczystym tłumaczeniu. Przede wszystkim polskie tłumaczenie już wyszło, ale nie w Polsce. Dokładnie, wraz z pierwszymi odcinkami w języku angielskim, które zostały wypuszczone jakiś czas temu, dostaliśmy te w języku polskim na zagranicznym Netflixie. Także jak już większość osób może się domyślić, wystarczy zainstalować VPN-a, którego należy ustawić na USA lub Kanadę i następnie włączyć platformę, na której już powinniście mieć wszystkie 10 pierwszych odcinków w języku polskim. Oczywiście jest to dosyć nietypowe, ponieważ z racji, że polski dubbing został w pełni zrealizowany, to powinno się go wrzucić już na naszego rodzimego Netflixa. Po co czekać? I oczywiście ja się pod tym podpisuję, ale data na Polskę została zaplanowana na 26 czerwca. Więc jeszcze trochę musimy uzbroić się w cierpliwość. Zostało to odgórnie ustalone na oficjalnej platformie LEGO, tylko dlaczego w takim razie jak skończyli go wcześniej, to nie mogą go wrzucić wcześniej? Na to pytanie nie znam odpowiedzi, wydaje mi się, że przede wszystkim nie jest to finalny polski dubbing. Mam na myśli błędy, które licznie pojawiły się w naszym polskim tłumaczeniu, jak na przykład głos Zejna w odcinku 10. Muszą one oczywiście zostać naprawione.
Łącząc się z nim, odkryłem, że identyfikuje się jako imperialny klasztor. Ma podobne właściwości co nasz własny klasztor Spinjitzu.
Pewnie na tą chwilę polskie studio dało to, co mają na Netflixa, a my tego 26 czerwca dostaniemy kawał dobrej roboty. Oczywiście są to i tak małe dziury w postprodukcji, które dałoby się załatać szybciej, jednak wewnętrznych procesów, jakie zachodzą przy planowaniu emisji Ninjago na Polskę, niestety nie znam. Na tą chwilę pozostaje nam czekać do końca miesiąca, aby zobaczyć odcinki w telewizji lub na Netflixie bez kombinowania i bawienia się w VPN-y. Chociaż pozostaje nam jeszcze jedna opcja. Pewnie wiele osób już z niej skorzystała i wie, o co mi chodzi. Mianowicie mam na myśli playlistę Pudiego Ninja, który zaploadował wszystkie dotychczas wydane 10 odcinków na YouTube, tylko na niepublicznym, aby nie zostały one ściągnięte za prawa autorskie. Jest to proste i łatwe rozwiązanie i przede wszystkim darmowe, więc korzystajcie, link znajdziecie w przypiętym komentarzu. Pamiętajcie jednak, że gdy odcinki pojawią się oficjalnie w Polsce, to te z playlisty zostaną usunięte. Taka mała dygresja. Więc kończąc, opcje są dwie, zagraniczny Netflix albo playlista z przypiętego komentarza. Jednak jeśli macie takie życzenia, aby poczekać te kilkanaście dni do oficjalnej premiery, to jak najbardziej możecie. Tymczasem ja dziękuję wam za oglądanie, do następnego i cześć.